Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blogkopyra.com. No, mówiłem, że nie będzie w tym tygodniu piwnych newsów, no ale powiem Wam, że no jest tyle, że jakbym nie nagrał teraz, to bym się nie odgrzebał z tych piwnych newsów w przyszłym tygodniu, więc no są piwne newsy. Są piwne newsy w dużej mierze poświęcone warszawskiemu festiwalowi piwa, ale nie tylko. Ale najważniejsza sprawa, słuchajcie, 14 października. 14 października się ukazują te piwne newsy. Do 15 października wysyłajcie zgłoszenia piwowarzy, właściciele browarów do konkursu piw rzemieślniczych w Poznaniu. KPR, jeden z najstarszych konkursów rzemieślniczych, piw rzemieślniczych, a właściwie to jedyny konkurs piw rzemieślniczych taki tego typu, ale konkurs z bardzo długą tradycją, który kiedyś był przy festiwalu Birofilia, nawet przed festiwalem Birofilia w Żywcu. Teraz jest przeniesiony do Poznania. Zwiększona ilość kategorii, 12. Wśród tych kategorii grodziskie, pils, pszeniczne, czyli Hefeweizen, American Pale Ale, India Pale Ale, White IPA, Black IPA, Stout od 10 do 16. W zasadzie tutaj wszystkie wariacje, czyli słodki, gorzki, znaczy dry stout, sweet stout, oatmeal stout, no wszystko, co tam sobie można wymarzyć, za wyjątkiem wędzonych. Pumpkin Ale, tutaj piwo dyniowe, też podejście czy sposób podejścia do tematu zależy od piwowara. Może być mocno przyprawowe, może być mniej przyprawowe. Ważne, żeby było piwo z dynią. Sour Ale, tutaj wszystkie soury, jakie są możliwe, z owocami, bez owoców, wszystko. Kategoria open, byle to było piwo kwaśne. Może być piwo Berliner, może to być flandryjskie, może to być lambik. Smoked beer, czyli piwa dymione, wszystkie za wyjątkiem grodziskiego, które ma osobną kategorię. Mogą być barley wine dymione, mogą być imperial stouty dymione, byle ten charakter dymny był zaznaczony wyraźnie. No i ostatnia kategoria Wood and Barrel Aged Beer, czyli piwa leżakowane w beczkach lub z drewnem. Wszelkiego rodzaju. Mogą to być piwa lekkie, mogą to być piwa z jakimiś tam najdziwniejszymi dodatkami, typu jakieś drzewo sandałowe, jakieś tego typu chipsy, wióry dębowe, mogą to być oczywiście beczki. Także naprawdę Same najlepsze rzeczy, które są w polskim krafcie, mogą być tutaj wystawione. Oczywiście można powiedzieć, że pewnie znajdzie się takie piwo, które się nie łapie. No pewnie się znajdzie, ale naprawdę bardzo wiele się łapie, więc do 15 października, do 15 października jest zgłaszanie piw. Ja wiem, że jest festiwal piw, warszawski festiwal piwa za rogiem i już wszyscy myślą o tym, jak to spakować, jak dojechać, się rozstawiać i tak dalej, ale to zajmie Wam chwilę. Wysyłajcie zgłoszenia na KPR. Mam potwierdzonego sędziego z Japonii, Tetsuya Kojima, mam potwierdzonego sędziego z Portugalii, czyli Gonçalo Faustino. Mam potwierdzonego sędziego z Niemiec, czyli Andreasa Richtera, który sędziuje na tym konkursie już od dobrych, dobrych paru lat. Więc naprawdę będzie konkurs stał na wysokim poziomie. Oprócz tego sędziowie PSPD, werbunek się <laughs> zacznie zaraz po warszawskim festiwalu piwa, więc naprawdę będzie naprawdę profesjonalny konkurs, więc wysyłajcie zgłoszenia. Kasa później. <laughs> Kasa do końca miesiąca, a piwo wysyłamy do 13 listopada, chociaż prawdopodobnie ten termin będzie przesunięty nieco. Także jeszcze raz gorąco zachęcam, bierzcie udział w tym konkursie, no bo im większa frekwencja, tym większy prestiż tego konkursu i tym większe znaczenie będzie miała ta blacha dla kraftu roku 2015, tym większy sukces dla wszystkich, którzy zwyciężą w poszczególnych kategoriach. A tymczasem lecimy z Warszawskim Festiwalem Piwa. Warszawski Festiwal Piwa niespodziewanie w ostatniej chwili, rzutem na taśmę, premiera nowego browaru rzemieślniczego z Wrocławia, browaru Marusi, czyli Agnieszki Wołczaskiej-Prasolik, która jest twórczynią czy współtwórczynią wrocławskich warsztatów piwnych i Festiwalu Dobrego Piwa we Wrocławiu. Tutaj taka ciekawostka, albo inaczej. W piątek o 13:30 Marusia będzie miała wystąpienie na scenie głównej pod tytułem Od warsztatów piwowarskich do warsztatu piwnego. Takie tutaj, prawda, kalambury. A o co chodzi? Chodzi o to, że właśnie jej browar nazywa się Warsztat Piwny. Czyli bardzo fajne jakby podkreślenie tego, od czego, czym się zajmowała, czy czym się zajmuje, co jest taką jej no, wizytówką, też w nazwie tego browaru.
Zaprezentują jedno piwo, ponieważ to jest taka sprawa, że browar uruchomił się w październiku oficjalnie 2015 roku, to nie będą mieć swojego stoiska, tylko gościnnie na stoisku Nepomucena poleje się piwo Pierwsza Warka. Pierwsza Warka i będzie to jasne ale, 12,1 stopnia Plato, 5% alkoholu, 45 IBU, chmielone na zimno mozaikiem. Więc no myślę, że świetna okazja. Marusia weźmie też udział w panelu dyskusyjnym w czwartek o roli czy o obecności kobiet w piwowarstwie w Polsce. Będzie tam też Dori, czyli Dorota Chrapek, będzie Adela Ihnatowicz-Kopik, czyli piwodziej.pl, a też blog Gotowe na piwo, Gotowa na piwo. Będzie Ela Lucińska-Fałat z Hoppiness. Będzie Patrycja Szkurczaki, zapomniałem nazwiska, z Pracowni Piwa. Także bardzo ciekawy, bardzo ciekawy panel. Będzie on bodaj w czwartek o 17. No i oczywiście przypominam o roaście Kopyra, czyli hejtowanie Kopyra za to, że bierze hajs od browarów o 21 w piątek po ogłoszeniu zwycięzców KPD, warszawskiego KPD. Także będzie się działo. Postaram się zrobić z tego transmisję na Periscope. Już jestem prawie pewien na 100%, że jeżeli już tylko na żywo, to przez Periscope. Ale gdyby to nie wyszło, to się nie załamujcie, bo będę nagrywał na GoPro, tak żeby się nagrał cały ten panel dyskusyjny, w którym oprócz mnie weźmie udział Michał Kopik z Piwnego Garażu i Kuba Niemiec z The Beer Vault, El Desmadre, a moderatorem będzie Kuba z Chmielarni, znany ze swojego, prawda, fantastycznego naśladowania tych speakerów, którzy zapowiadają walki bokserskie, więc zapowiada się ciekawa akcja. No ale lecimy dalej, co tam z premierami? A premier jest co niemiara, co niemiara. Olbracht wypuszcza dwa nowe piwa z serii Piotrek z Bagien. Jedno to Kuźnia Piwowarów. Jest to Roggenbier, czyli piwo żytnie, uwarzone według receptury Zenona Makuły, 12,5 stopnia Plato, 4,6% alkoholu. I Piotrek z Bagien Pumpkin Ale, czyli piwo dyniowe. Mam nadzieję, że wystartuje w konkursie KPR.
12,5 stopnia Plato, 4,7% alkoholu. Lubrow, browar Lubrow, kiedyś chyba wspominałem, ale mogło Wam umknąć, zaprezentuje piwo Intelligent. Jest to piwo z dodatkiem, nie wiem, czy samego buraka, czy soku z buraka czerwonego. Miałem okazję kiedyś pić piwo z sokiem z buraka czerwonego i było to naprawdę bardzo ciekawe piwo. To jest dodatkowo chmielone nowozelandzkimi chmielami. Nepomucen. Nepomucen zaprezentuje Black IPA. Nowość, 14,5 stopnia Plato, chmielone na zimno citrą i chinookiem. Browar Olimp zaprezentuje oprócz talii, o której już mówiłem, czyli Gose, zaprezentuje specjalną wersję Talia Red Currant Gose Wild. 11,8 stopnia Plato, 4,9% alkoholu i IBU 10. Delikatne, pszeniczne, kwaśne piwo z dodatkiem soli, kwasu mlekowego oraz kolendy. Nie, mam wątpliwości, czy dodatek kwasu mlekowego jest zgodny z duchem kraftu, ale dobra, jest, to jest. Dodatkowo z sokiem z czerwonej porzeczki, która ma jeszcze podkreślić kwaśny klimat, kwaśny smak. I jeszcze dodatkowo drożdże Brettanomyces, żeby dodać troszkę dzikości. Pinta. Pinta, już mówiłem o tym, że będzie pinta miesiąca Havana Stout, natomiast teraz wiemy, czym ta Hawana ma się tam objawiać w tym stoucie. Jest to FES, czyli Foreign Extra Stout, zacierany z użyciem angielskich słodów Maris Otter i Venture, chmielony po angielsku z użyciem Flyera, East Kent Golding i Fuggles, doprawiony nierafinowanym brązowym cukrem muscovado oraz aromatyzowany w leżaku dębiną, czyli wiórami czy tam jakimiś płatkami dębowymi, moczoną w 8, albo kostką może, moczoną w 80% rumie Stroh. To jest tam taki chyba austriacki. No i oprócz tego Maibock, czyli piwo uwarzone według zwycięskiej receptury z wiosennego konkursu piw domowych. Teraz z Grand Prix konkursu piw domowych to piwo, które zdobędzie Grand Prix, również będzie uwarzone przez Pintę we współpracy z tym piwowarem, który wygra. Piwne podziemie. Piwne podziemie, tutaj strasznie dużo tych nowości. Buena Vista Brown. Jest to espresso brown ale leżakowane z ziarnami kakaowca. 13,8 stopnia Plato, 5,2% alkoholu. Następnie Double Hops Death and Taxes. Hops Death and Taxes to było Rye IPA, jedno z pierwszych, albo o ile, jeśli nie pierwsze piwo piwnego podziemia. Teraz wersja podwójna. Jest to podwójne Black IPA z 30% udziałem żyta w zasypie, 19 plato, 9% alkoholu. Zapowiada się nieźle. Gold Digga to jest West Coast IPA z kolei, 15,5 stopnia plato, 7,3% alkoholu. Wytrawne, mocno żywiczne chmiele to Simcoe, Mosaic oraz Columbus. Katastrofa. To piwo już miało jakiś czas temu premierę, kilka dni temu czy tydzień temu. Jest to Black Pitted Ale, 83% słodu wędzonego torfem, czyli bandaże, kable, spalona instalacja. Piwo uwarzone we współpracy z pubem Same Crafty. 15,5 plato, 6,2% alkoholu. Noir Dessert, nie wiem, jak to się wymawia. Czarny sezon z papryczkami ancho czy ancho i pasila. 15,5 plato, 7% alkoholu. I ostatnie z nowości Senorita Saison Mango and Hibiscus Saison. 11,3% ekstraktu, 4,9% alkoholu. Szał piw. Szał piw zaprezentuje Glapę. To akurat znam. Glapa to jest wrona. Glapa to jest wrona. I to jest Coffee Milk Stout. 14 stopni plato, 5% alkoholu. I to nie jedyny milk stout, który się pojawi w tym czasie na rynku, ale do tego dojdziemy na samym końcu. Delikatny, słodki stout z palonymi ziarnami kawy, laktozą i cykorią. To jest jakaś tam nowość. Oprócz tego przywożą 4 owocowe kwachy, w których, jak rozumiem, piwo bazowe jest jedno, natomiast 4 różne owoce zostały do nich dodane. Podkreślają na swoim profilu na Facebooku, że tam żadnych lactobacillusów nie ma, tylko dzikie, prawdziwe dzikie drożdże Brettanomyces. Więc mamy tak, Fragum ambitiosum, czyli truskawkę, Rubus idaeus maleficius, to jest malina, to już miało premierę wcześniej. Prunum lascivum, to jest śliwka i co mi uciekło? Ribesium nigrum arcanum, czarna porzeczka. Browar Trzech Kumpli przywiezie oprócz innych swoich piw Black Cyla. To jest piwo, o którym jakoś mi uciekło przy okazji krakowskiego festiwalu piwa. Jest to Black IPA. Podobno bardzo dobre, takie słyszałem opinie. Wąsosz oprócz innych swoich piw przywiezie This is Craft Beach. Piwo uwarzone we współpracy czy w kooperacji z Kraftwerkiem. New Wave Smoked Schwarzbier. To jest Schwarzbier z dodatkiem wielu różnych rzeczy, wędzony i z płatkami, i w ogóle na bogato. Widawa.
Widawa, a może Widawę zostawimy na później. Wrężel. Wrężel zaprezentuje premierę East Coast IPA. To jest, teraz panuje moda na West Coast IPA, czyli piwo bardzo jasne, wytrawne, bardzo mocno goryczkowe. East Coast IPA jest pełniejsze, karmelowe, z mniejszą goryczką. Można powiedzieć, że takim East Coast jest troszkę atak chmielu, ale tutaj ma być to 16,5 plato, 6,8% alkoholu, 70 IBU. Brodacz na stoisku Beer Enthusiast zaprezentuje Chinatown. Chinatown to jest piwo uwarzone wspólnie z Gdyńską Inicjatywą Piwowarów, a konkretnie z Olgierdem Mazurem. I jest to APA z dodatkiem cytryńca chińskiego i trawy cytrynowej. 11,7 stopnia plato, 5% alkoholu, 49 IBU. Oraz z nowości będzie Robust Afro. Afro to był Dry Stout, Robust Afro to ma być Robust Porter. 13,1 stopnia plato, 5,5% alkoholu, 36 IBU. Coś mało tego ekstraktu. <clears throat> Bednary na stoisku chmielarni zaprezentują Osteroidę, edycja specjalna. Jest to stout ostrygowy, ale z racji tego, że chmielarnia słynie oprócz piwa kuchnią tajsko-nepalską, więc we współpracy z nepalskimi kucharzami uwarzono specjalną edycję tej osteroidy i to jest stout ostrygowy, tym razem z dodatkiem soli i ostrych papryczek. <clears throat> Oraz pojawi się piwo również Yeti. Yeti to jest multigrain ale, czyli ale z różnymi zbożami. Jest to owsiano-pszeniczno-ryżowe pale ale chmielono nowofalowymi odmianami. I tutaj jest, że użyto ryżu z tradycyjnego nepalskiego napitku zwanego raksi. Jest jasne, aksamitne i wysoce pijalne. Browar restauracyjny House zaprezentuje porter bałtycki, 20 plato, 8,5% alkoholu. Będzie to przedpremierowa możliwość spróbowania tego piwa. 8 różnych słodów i płatków. Co ciekawe, browar House kiedyś zasłynął tym, że się reklamował, że sprzedaje porter bałtycki, a tymczasem był to porter z Witnicy. No więc cieszy, że wreszcie jest prawdziwy porter z Hausta. Raduga. Raduga oprócz Forbidden Planet, o którym już mówiłem w poprzednich newsach, zaprezentuje Holy Mountain. Jest to IPA, ale z dodatkiem herbaty i drzewa sandałowego.
Ekstrakt 14, alkohol 5,7. Jest to IPA z dodatkiem zielonej herbaty sencha i leżakowane z drewnem sandałowym. Browar Artezan. To do końca nie są nowości, chociaż no są, bo dwa piwa, które moim zdaniem no, są must try na tym festiwalu, oprócz oczywiście tych z Widawy, o których zaraz powiem, ale z Artezana Preparat i Samiec Alfa w wersjach Barrel Aged, czyli w wersje leżakowane w beczkach. Naprawdę naczelny bloger RP, czyli Tomasz Kopyra z blogu blogkopyra.com ostrzega. Degustacja tych piw grozi urwaniem dupy. Nie piłem ich, ale tego się spodziewam. Jak nie będzie, no moje oczekiwania są rozbuchane na maksa, bo Preparat był moim zdaniem jednym z najlepszych piw zeszłego roku, więc wersja Barrel Aged powinna być jeszcze lepsza. Samiec Alfa był też bardzo solidnym risem, więc też spodziewam się bardzo dużo po tym piwie. Wróćmy do Widawy. Widawa zaprezentuje dwa nasze kooperacyjne piwa nowe, ale przede wszystkim zaprezentuje piwo Miss Ewa. Miss Ewa jest to Bavarian Whiskey Barrel Aged Imperial Brown Porter, czyli Brown Porter 18, 7% alkoholu, leżakowany w 6 miesięcy w beczce po bawarskiej whisky. Czyli w Bawarii robią whisky, stąd beczka i w tej beczce leżakowany jest ten imperialny porter. Miss Ewa. Ja zwróciłem Wojtkowi uwagę, że powinno być Frau Ewa, a on powiedział, że jak już to Fraulein. Dalej, Tawahaki. Tawahaki jest to APA 11,849, czy właściwie nie APA, a New Zealand albo OPA, Oceania Pale Ale, dlatego że to jest Pale Ale chmielone nowozelandzkimi i australijskimi chmielami, w tym Enigmą. W tym Enigmą. Oprócz tego na stoisku Widawy będzie można spróbować piwa Kapitan Drake. Jest to piwo z browaru Setka, w którym Wojtek Frączyk też się udziela. Nie zapomniałem dodać, że obok Wojtka Frączyka drugim piwowarem, czy jak to powiedzieć, współpiwowarem jest Seweryn Hellak. I nasze dwa piwa, Vespa, o której już mówiłem, miał być szerszeń, jest Vespa, ale słyszałem, że smakuje. Sam też jestem zadowolony. Czyli mocno nachmielone IPA, ale z nutami takimi belgijskimi od drożdży. I Wściekły Borsuk. Wściekły Borsuk to jest borsuk, taki jak był do tej pory, tyle że część słodów wędzonych zamieniliśmy na słód wędzony torfem, czyli peated, czyli można się spodziewać nut spalonych kabli, palonego plastiku, Swąd spalonej instalacji elektrycznej, trafostacja i tym podobne. Aczkolwiek, ponieważ ja nie jestem takim ekstremalnym peated headem, więc będzie to, mam nadzieję, bo jeszcze nie próbowałem, mam nadzieję, że będzie to fajnie zbalansowane. Znaczy nie będzie to piwo, którego się nie da przełknąć. Taką mam nadzieję. A znaczy jak będzie takie, to wiem, że to też znajdzie swoich amatorów. I na koniec to coś, co już zasygnalizowałem, a nie, dwie rzeczy. Browar Tenczynek wypuszcza Milk Stout. Jest to piwo o 14 stopni Plato, 4,6% alkoholu, 6 rodzajów słodu, 3 odmiany chmielu, Magnum, Sybilla i Vic Secret, no i laktoza oczywiście. I na koniec news no właściwie no nie zza oceanu, ze świata. Ze świata, co nas też dotyczy, AB InBev, czyli Anheuser-Busch InBev kupuje albo łączy się, bo to nie można tak powiedzieć, że oni kupują całego SABMillera, ale łączą się z SABMillerem. Nastąpi fuzja, gdzie pierwsze skrzypce będzie prawdopodobnie grał AB InBev. Co to oznacza? Oznacza to to, że będą stanowili koncern, który produkuje 33% światowej produkcji piwa. To jest niebywałe. Aczkolwiek to będzie proces bardzo, ten proces łączenia będzie bardzo, podejrzewam, długotrwały i bolesny. Dlaczego? Dlatego, że podejrzewam, że w każdym z krajów, w których te połączenie nastąpi, akurat w Polsce tego tematu nie ma, bo AB InBev nie był obecny w Polsce, mamy tylko SABMillera, ale są kraje, gdzie jak najbardziej oba te koncerny są obecne. Oba te koncerny mają duże udziały w rynku. Po połączeniu się prawdopodobnie w wielu krajach będzie tak, że będzie ryzyko nadmiernej pozycji monopolistycznej i lokalne urzędy ochrony konkurencji prawdopodobnie będą stawiały warunki takiemu połączeniu, takiej fuzji, że owszem, możecie się połączyć pod warunkiem, że sprzedacie na przykład 3 browary komuś tam niezależnemu. I to oznacza, że no będzie to się parę lat ciągnęło, będą perturbacje, będą różne takie rzeczy. Co ciekawe, co to może oznaczać dla polskiego rynku? Wydaje mi się, że niewiele. Co prawda AB InBev w odróżnieniu od SABMillera ma parę fajnych marek międzynarodowych w swojej portfelu. Na przykład Hoegaardena, na przykład Franziskanera, na przykład Leffe, ale nie sądzę, żeby oni wiele z nich wprowadzili do Polski. Dlaczego? Dlatego, że półki nie są z gumy. Półki nie są z gumy, oni już tutaj mają naprawdę sporo piw, mają te swoje śmieszne Peroni, mają Grolscha, mają no jeszcze parę innych piw, więc to nie jest takie hop siup, że nagle już Franziskaner będzie w każdym lokalu, gdzie leją Pilsnera, Urquella, czy wszędzie tam będzie Hoegaarden. Aczkolwiek myślę, że dostępność tych piw będzie lepsza. Co ważne jeszcze, AB InBev kupuje od jakiegoś czasu bardzo aktywnie, kupują amerykańskie browary rzemieślnicze, zresztą nie tylko amerykańskie pewnie. Czy to oznacza, że u nas nagle będziemy mogli kupić Goose Island, Bourbon County? Nie sądzę. Nie sądzę, bo tego jest na tyle mało, że nie sądzę, żeby to do Polski trafiło. Ale zobaczymy. Zobaczymy. Ani mnie to ziębi, ani grzeje, aczkolwiek jest to trochę przerażające. Znaczy, inaczej można powiedzieć. Będzie jeden wróg. Moloch, tak? 33% światowego rynku, no to jest naprawdę bardzo dużo. To jest naprawdę bardzo dużo. Niesamowita koncentracja. No zobaczymy. Miejmy nadzieję, że... Znaczy nie widzę zagrożeń dla piwnej rewolucji tutaj. Raczej będą mieli swoje własne problemy, bo zarządzać czymś takim to jest naprawdę bardzo trudno. No i to by było wszystko. Do zobaczenia w Warszawie. Uwaga techniczna. Będę w czwartek i w piątek. W sobotę mnie nie będzie, bo już wracam do domu. Także jeżeli ktoś by się chciał spotkać, przybić piątkę, zrobić fotkę, czy stuknąć się szkłem z piwem, niekoniecznie shakerem, ale oczywiście, a jeszcze odniosę się, bo tutaj słówko wyjaśnienia. Ten shaker, który ostatecznie jest na festiwalu, on nie jest taki zły, bo on nie jest taki wielki. Natomiast gdyby to był taki shaker, jak był w zeszłym roku, czy rok temu, na Domaniewskiej jeszcze, no to byłaby katastrofa po prostu, bo to jest po prostu wiaderko i w dodatku ciężkie. Ten, który jest tutaj, jest okej, no, jest normalnym piwem, znaczy normalnym szkłem na festiwal. Natomiast nie oszukujmy się, że nie ma znaczenia, czy się pije z tego, czy się pije z teku. No jest różnica, łatwiej wyczuć pewne rzeczy z teku, czy ze sniftera chociażby. Ja raczej będę się zaopatrzę się w jakieś szkło typu właśnie snifter. Natomiast no, nie jest tak źle, jak się wydawało, tak? Ale tutaj to stawiam troszkę też na karb, czy zrzucam tutaj winę na organizatorów, którzy nie powiedzieli od razu, jaka będzie pojemność. I muszę powiedzieć, że pojemność 0,3 to nie jest idealna pojemność na festiwal. Moim zdaniem to nie jest idealna pojemność na festiwal. 0,2 byłoby zdecydowanie lepsze, 0,250, znaczy 0,25 też wydaje mi się, że byłoby lepiej. Ale zostawmy to. Myślę, że można ten problem jakoś rozwiązać, tak? Czyli kupować 0,3, rozlewać na 3 mniejsze, czy na pół z kimś. Jak najbardziej to jest do zrobienia, więc Do zobaczenia na festiwalu. Będzie fajnie. Będą <laughs> berety, zielone berety. No i co? Widzimy się na festiwalu. Oglądajcie roast. Oczywiście proszę Was o wsparcie, bo będzie ciężko. Stanę tam pod pręgierzem po prostu opinii publicznej i prawda, dwóch blogerów, którzy naprawdę będą patrzeć mi na ręce, w portfel i nie wiadomo jeszcze gdzie, więc naprawdę potrzebuję wsparcia, więc wiecie. Do zobaczenia, cześć.